I P N robi przeszukanie w daczy Kiszczaka. Czy to możliwe, żeby Kiszczak miał materiały tylko dotyczące Bolka?
Nie, wydaje mi się, że jeśli zabezpieczył materiały pochodzące z szaf Służby Bezpieczeństwa, to nie mógł wiedzieć w osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku, które przydadzą mu się w ciągu kolejnych lat i raczej kwerendę wykonał szerszą niż tylko i wyłącznie teczka pracy i personalna jednej osoby. I to jest oczywiście domniemanie wynikające z doświadczenia historyka i wiedzy na temat tego, jak potoczyły się nasze losy w trzeciej Rzeczpospolitej. Pytanie tylko między innymi, bo tych pytań bardzo dużo dzisiaj sobie zadajemy, jak głęboka musiała być ta bezkarność tego środowiska esbeckiego z Kiszczakiem i Jaruzelskim na czele, że gotowi byli trzymać te materiały nawet u siebie w domu. Jak głęboko byli przeświadczeni, że w zasadzie są poza obowiązującym prawem i że mogą odczuwać pewien komfort życia codziennego, mimo że tyle lat żyją w przestępstwie. Przestępstwie już nie tych zbrodni, których się dopuszczali w latach osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych, czy w przypadku generała Kiszczaka jego droga od czterdziestego piątego roku już jest naznaczona bardzo silnym współtworzeniem systemu komunistycznego w Polsce, ale jak nawet w trzeciej R P mogli odczuwać siłę, przekonując się, że bezkarność jest zjawiskiem towarzyszącym im do końca dni dni.
Nie wiem, to trzeba pytać prokuratorów I P N u, to jest ich robota i z tego co wiem, nawet prezes I P N u nie chciał się wypowiadać na ten temat i słusznie. Na razie wiemy bardzo niewiele, dowiedzieliśmy się tylko, że jest sprawdzana raczej ta techniczna sp-, strona, czyli to, czy dokumenty są autentyczne. Ale ja jestem też ciekawy, co tam w tych dokumentach się znajduje, jak myślę wszyscy.
No to byłoby dziwne, gdyby na temat tajnego współpracownika Bolka zgromadzono pięćdziesiąt kilo materiału, dokumentów. Z pewnością te dokumenty dotyczą także innych osób, innych współpracowników, z pewnością ważnych, skoro generał Kiszczak zdecydował się wbrew prawu przechowywać te materiały. Wydaje nam się to bardzo dziwne, że I P N skupia się na razie tylko na tych kwestiach związanych z Lechem Wałęsą. Naszym postulatem jest, by jak najszybciej został opublikowany protokół z odbioru, z, z przejęcia tych materiałów, tak by opinia publiczna wiedziała, już no, nie jeśli chodzi o szczegóły, ale ogólnie jakimi dokumentami obecnie dysponuje I P N.
Czy podobne przeszukania powinno się zrobić w domu na przykład generała Jaruzelskiego i innych generałów, oficerów Urzędu Bezpieczeństwa i S B?
No, ja oczywiście nie jestem prawnikiem i nie znam aż tak dobrze możliwości prawnych, które dziś istnieją, ale według mojego rozeznania nie można wejść do cudzego mieszkania i domu, tylko domniemując, że może tam się kryć dowód przestępstwa. Trzeba mieć jednak jakiś materialny dowód dotyczący tegoż prawdopodobnego popełnienia przestępstwa, czy w postaci autodonosu, jak to zrobiła pani generałowa Kiszczak, czy w formie informacji zewnętrznej, która by mogła być poświadczona i dawać asumpt do czynności dalszych, w tym wkroczenia do mieszkania prywatnego. W latach dziewięćdziesiątych co najmniej jedna operacja czy gra operacyjna została wykonana i opisana między innymi przez Sławomira Cenckiewicza i Piotra Gontarczyka. Gra operacyjna, w której służby specjalne, wykorzystując inne śledztwo, przygotowały grunt do tego, żeby wejść do mieszkania dawnego funkcjonariusza Służby Bezpieczeństwa w, na Wybrzeżu i tam dokonać rewizji, która de facto posłużyła przejęciu materiałów będących, no, dzisiaj mówiąc w skrócie, w gestii Instytutu Pamięci Narodowej, a nie związane były te materiały z prowadzoną wówczas sprawą.
No ja nie mam wiedzy, czy, czy ktokolwiek się chwalił, bo mnie się nikt nie chwalił. <laughs> Ja jestem za młody, proszę pani, na to, żeby, żeby brnąć aż tak bardzo i z tego się cieszę, bo nie mam żadnych obciążeń z tego powodu. Ale już wracając do sprawy, wydaje mi się, że to również jest no, sprawa, która dotyczy prokuratorów. To oni po-, powinni podjąć decyzję, bo oni prowadzą śledztwo. Ja mam takie zasady, że, że nie wtrącam się do, do tego. To, to jest ich zadanie i oni mają największą wiedzę na ten temat, co w tym, jakby w tej sprawie można jeszcze zrobić. Także zostawmy im to.
Tak, nas dziwi, że tak późno doszło do takiego przeszukania, zwłaszcza że wielu generałów, wielu oficjeli um, oficjalnie przyznaje, że tego typu materiały, materiałami dysponuje. Um, Być może teraz może być już za późno. Pewnie pewne osoby, które dysponują tymi e, podobnymi materiałami, mogą już te materiały ukrywać w innych miejscach. Natomiast, natomiast dobrze by było, gdyby I P N mógł dysponować wszystkimi możliwymi materiałami. W tym celu powinien, powinien rozpocząć szerokie poszukiwania w ogródkach działkowych, w szafach osób, które się do tego przyznają, że takimi materiałami dysponują.
Tymczasem Lech Wałęsa mówi o małych ludziach i mówi, że zwycięzców się nie sądzi. Czy on będzie do końca szedł w zaparte?
Ja mam nadzieję, że biografia Lecha Wałęsy nadal pokazuje, że jest to człowiek zdolny do bardzo wielu zwrotów. I jeżeli by się zdecydował na wzbicie na same wyżyny swojej dotychczasowej biografii, gdyby to był znowu Lech Wałęsa z energią człowieka sierpnia osiemdziesiąt i człowieka rozmawiającego z Alfredem Miodowiczem w osiemdziesiątym ósmym roku, to gdyby posiadł taką dzisiaj energię, która by skłoniła go do pójścia w stronę prawdy, to możemy zostać zaskoczeni, bo on posiada takie zdolności. Ale na dziś niestety trwa w tym błędzie od roku dziewięćdziesiątego drugiego podjętym i stał się no niestety niewolnikiem swojego własnego, albo nie tylko swojego własnego sposobu widzenia tej sprawy.
Ale to nie chodzi, to nie jest kwestia tego, czy ktoś idzie w zaparte, czy nie. Każdy, myślę, ma prawo ustosunkować się do tego, co się mówi na jego temat i, i nie można tego prawa odbierać również panu prezydentowi Wałęsie. Natomiast w tej chwili, tak jak powiedziałem, no, mówimy raczej o kwestiach technicznych, a nie, nie wiemy, jaki jest, jaki jest content, tak? Co tam się znajduje, więc chyba trzeba poczekać.
Prezydent Lech Wałęsa byłby mężem stanu, gdyby się samoczyścił, na przykład we wczesnych latach dziewięćdziesiątych, gdyby się przyznał do tej współpracy z lat siedemdziesiątych. Myślę, że to nie byłoby dla niego ujmą. Mógłby także w, w tą swoją mm, historię, którą sam tworzy, wpasować, że był takim kordianem, chciał może z tą służbą zagrać. W ten sposób no to ta, ten, ten mit Lecha Wałęsy o osobie, która jako jedyna, jak sama obaliła komunizm, no, upada całkowicie i wydaje mi się, że po opublikowaniu materiałów znalezionych u generała Kiszczaka nie będzie się w stanie wybronić.
Czy Sławomirowi Cenckiewiczowi, który był no, wiele lat szykanowany po prostu przez trzecią R P, należałyby się wreszcie przeprosiny? Platforma mówi, że nie ma go za co przepraszać.
Znaczy, ja uważam, że niewątpliwie bardzo wielu ludzi powinno zdać sobie sprawę, że w różnych fragmentach tej historii zakłamywania prawdy o T W Bolku odegrali negatywną rolę. Ja przypominam sobie tylko jedno przepraszam, które padło z ust ministra Bogdana Zdrojewskiego, przedstawiciela Platformy Obywatelskiej, który na pogrzebie świętej pamięci Janusza Kurtyki w Krakowie właśnie to słowo wobec rodziny Janusza Kurtyki wypowiedział.
I chwała mu za to, rzecz jasna. Ja o tym przypominam publicznie, dlatego że to jest właśnie ta droga, którą zawsze każdy człowiek może wybrać, pod warunkiem, że jest człowiekiem.
Ja nie szykanowałem nikogo, także mogę mówić za siebie, nie ma odpowiedzialności zbiorowej. Natomiast tak jak powiedziałem, no w dalszym ciągu musimy poczekać na, na, na upublicznienie te, te, tych dokumentów. To, to jest, myślę, istotna sprawa i, i, i myślę, że wiele ludzi chciałoby przeczytać, co tam się znajduje.
No już powinno chociażby wczoraj widać osoby, które bardzo krytykowały pana Cenckiewicza, do takich przeprosin się nie zdecydowały i dalej uważają, że te pomówienia są nieprawdą. Teraz jest wersja, że materiały zgromadzone przez generała Kiszczaka są sfabrykowane. Ciężko mi sobie wyobrazić, by generał Kiszczak był w stanie pięćdziesiąt kilogramów materiałów siedzieć w domu i fabrykować.